Kochane dzieci, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest dla Was bardzo ważny dzień, tak? Kończycie etap żłobka i przechodzicie na wyższy poziom, czyli do przedszkola, tak? Mam nadzieję, że dużo żeście się nauczyli u nas, tak? Że jesteście zadowoleni, że będziecie tęsknić tak jak my. Będziecie mieć nowe koleżanki, kolegów i będą też nowe panie, tak? Na pewno będzie fajnie. My, wszystkie ciocie, życzymy Wam y, sukcesów na każdym poziomie Waszej nauki. A teraz ciocie przygotowały dla Was przedstawienie. Zobaczycie jakie. Zapraszam.
Jak wejdzie, jak wejdzie do Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko panieneczka widzi żuka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik. I powiada.
Wstań, Biedronko, wyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę.
Obu, oburzyła się Biedronka.
Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie.
Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę, żuka szuka.
Podobało się?